Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Świat przy kawie to cykl rozmów Regionalnego Ośrodka Debaty Międzynarodowej w Lublinie, podczas którego pragniemy poznawać świat we wszelkich jego odcieniach. Świat przy kawie to przestrzeń dyskusji o różnych częściach świata, o państwach, narodach, kulturach i religiach. Będziemy z naszymi gośćmi analizować wybrane, znane lub mniej znane wydarzenia, poznawać społeczeństwa, ich sposób percepcji, a także to wszystko, co dzieje się tam, gdzie media nie zawsze nas o tym informują. Zamierzamy zagłębiać te sprawy, które nie są zawsze obecne w głównym nurcie debaty publicznej. Pragniemy poznawać świat, w którym żyjemy. Oczywiście z filiżanką dobrej kawy. W pierwszym odcinku naszego programu będziemy gościć wyjątkową osobę. Jest to redaktor Michał Bruszewski, publicysta geopolityczny związany z tygodnikiem Solidarność, autor reportaży na temat Bliskiego Wschodu. Cześć, witaj Michale, czy się słyszymy?
Witam Ciebie, witam słuchaczy.
Michale, tematem naszego spotkania jest Bliski Wschód w czasie pandemii. Nie bez przyczyny wybraliśmy taki temat, gdyż on jest, jak każdy wie, bardzo aktualny. Koronawirus zdominował debatę publiczną w ostatnich tygodniach i w cieniu tej pandemii cały czas mają miejsce określone wydarzenia, które jakby nie zniknęły pod płaszczem wirusa. Bliski Wschód to taki region, który zawsze był na ustach wielu osób. Często o nim dyskutowaliśmy. Ty, Michale, bardzo często na podstawie swoich podróży, też swoich doświadczeń, a także pracy publicystycznej wielokrotnie wypowiadałeś się na różne tematy związane z Bliskim Wschodem. Czy mógłbyś pokrótce zarysować, jak ta sytuacja na Bliskim Wschodzie prezentowała się, jakby tak generalnie ująć, przed wybuchem pandemii?
To jest bardzo szeroki temat oczywiście, aczkolwiek zgadzam się z tym, co powiedziałeś, że pod płaszczem pandemii koronawirusa zostały przykryte pewne inne kwestie, pewne inne problemy. Bo jeżeli spojrzymy na region Bliskiego Wschodu, no to jest to poligon geopolityczny, ale jest to także ziemia biblijna, można powiedzieć. Więc nie mówimy tutaj tylko o kwestiach geopolitycznych, ale też na przykład religijnych, czyli miejscu, które jest matecznikiem chrześcijaństwa.
I oczywiście ten region jest dotykany przez różne problemy, ale pandemia koronawirusa jest jednym z tych problemów, jednym z, to warto podkreślić. Czyli mówimy tutaj o sytuacji wojny, mówimy tutaj o sytuacji kryzysu humanitarnego, czy kryzysu gospodarczego albo społecznego, etnicznego czy religijnego. Więc tych problemów jest szereg, które oczywiście warto omówić. Wracając jeszcze do tego momentu przed pandemią koronawirusa, no to warto zwrócić uwagę na to, o czym pisały media, czyli zanim jeszcze tematem numer jeden, czyli na jedynkach w różnych mediach, czy w gazetach, czy w mediach elektronicznych, czy w telewizji, zanim kwestią podstawową było omawianie sprawy koronawirusa, no to cóż, już mówiono o tym, że jesteśmy u progu trzeciej wojny światowej. Przypomnijmy śmierć generała Kasima Sulejmaniego w Bagdadzie, śmierć irańskiego generała, po tym tak naprawdę ciąg wypadków, czyli zestrzelenie ukraińskiego pasażerskiego samolotu nad Teheranem, co dla Iranu było kryzysem wizerunkowym. I wtedy wówczas mówiono właśnie głównie, głównie o tej kwestii. I Iran, który można powiedzieć, że bawi się w przeciąganie liny z Waszyngtonem, czyli z militarnym mocarstwem numer jeden na świecie, czyli ze Stanami Zjednoczonymi Ameryki, no był w sytuacji takiej, że zaczął ciążyć powoli do strony chińskiej, to znaczy zacieśniał te relacje z Chinami. I tutaj mamy kolejną katastrofę wizerunkową, bo jak tylko pojawiła się sytuacja z koronawirusem, jednym z następnych państw, oczywiście po dalekiej Azji, czyli po Chinach i po ich sąsiadach, o którym się mówiło w kontekście dużej liczby zachorowań, był właśnie Iran. Wspomnijmy pewną konferencję prasową, na której jeden z ministrów i na konferencji prasowej dotyczącej właśnie koronawirusa, okazało się, że w trakcie tej konferencji był zakażony tymże koronawirusem. Kolejna sprawa, jeżeli się jeszcze cofniemy, cofniemy właśnie pamięcią do tych wydarzeń przed całą pandemią, to wojna syryjska. Teraz, jeżeli słyszymy o pandemii, co jest oczywiście tematem numer jeden na świecie, w większości państw świata, i ja tego problemu nie lekceważę i to jest oczywiste, że tym problemem zajmują się właśnie rządy, natomiast no, nie jest też tak, że te problemy znikają. No tutaj jest przykład syryjskiej wojny. Przed pandemią mieliśmy do czynienia z ofensywą sił syryjsko-rosyjskich na ostatnią enklawę rebeliantów w tym kraju, czyli w prowincji Idlib. I to też była kwestia, która była szeroko omawiana. I ona też pokazuje właśnie ten świat przed pandemią, który trochę, trochę został zepchnięty, nie, nie jest omawiany. Natomiast no, warto tutaj się cofnąć do tych kwestii dotyczących wojny syryjskiej, gdzie po jednej stronie w tej prowincji Idlib są rebelianci, ale też powiedzmy jacy rebelianci, to znaczy są to w większości oddziały dżihadystyczne, nad którymi nad którymi protektorat, taki parasol ochronny rozwinęła Ankara, ale też po drugiej stronie frontu są siły rosyjskie, gdzie Moskwa prowadzi neoimperialną politykę i bombarduje obiekty cywilne, dokonuje zbrodni wojennych. Ale to oczywiście nie koniec, bo na tej sprawie także w Europie pojawiła się bardzo mocna dyskusja, bo gdy mówiło się, że w prowincji Idlib Turcja przegrywa, to prezydent turecki Erdogan pokazał, że jednak nie jest politykiem słabym, to znaczy od razu wrócił, to nie jest zbieg okoliczności, od razu wrócił temat imigrantów, bo pod granicą grecką pojawiły się grupy, mówiło się, że to są uchodźcy z Syrii, finalnie okazało się, że to są imigranci głównie z Afganistanu. Natomiast no, są dwie szkoły. Jedna mówi, że siły tureckie same tych ludzi przerzuciły, nawet dały im granaty dymne i, i, i pomogły im w szturmowaniu tej granicy. A druga szkoła mówi, że no, nawet jeżeli dostali się pod tą granicę sami, no to siły tureckie przymknęły na to oko, czyli było to jakby zgodne z ich, z ich zapatrywaniem, z ich optyką. Dlaczego o tym mówię? Bo to jest też bardzo ważne. Dlatego, że spójrzmy, jak pięć lat temu wyglądała dyskusja na temat imigrantów sam i uchodźców i w ogóle problemie wędrówek ludów do Europy. Sam w tej dyskusji uczestniczyłem. I ja wówczas i także wiele osób stwierdziliśmy, że tak naprawdę ta kwestia przyjmowania imigrantów czy uchodźców do Europy, ona nie rozwiązuje problemu, dlatego że jeżeli mamy państwa zniszczone wojnami albo zniszczone ekonomicznie, z którego uciekają kolejne pokolenia ludzi, kolejne pokolenia z tych państw po prostu uciekają do Europy, to jeżeli nie odbudujemy tych państw, nie pomożemy im tam na miejscu, to kolejne pokolenie, kolejne pokolenie będzie do tej Europy, do tej Europy zmierzało. I właśnie to była jedna, jedna, jedno zapatrywanie, tak? Jeden punkt widzenia na ten problem. Natomiast pięć lat temu bardziej popularny był drugi punkt widzenia, to znaczy otworzyć szeroko ramiona, przymknąć oczy i przywitać, przywitać tych wszystkich imigrantów, uchodźców, przyjąć ich. I to oczywiście było związane z pewnym szantażem, można powiedzieć szantażem emocjonalnym, to znaczy, że ci, którzy nie popierali przyjmowania imigrantów, to no, w mediach byli przedstawiani jako osoby bez serca, osoby, które nie pomagają w kryzysie humanitarnym. Natomiast było to błędne myślenie i co pokazał czas? Po pięciu latach, gdy ci imigranci na granicy turecko-greckiej tam próbowali te zasieki szturmować, prawda, szturmować granice, To okazało się, że optyka europejska się zmieniła. Po tych pięciu latach różnych patologii, które wraz z tym procederem się pojawiły, a przypomnijmy, że przez ten okres na przerzucaniu imigrantów do Europy z Azji i z Afryki, bo wycinek z Bliskiego Wschodu to jest bardzo wąski, bardzo mały procent tych wszystkich ludzi, którzy do Europy zmierzali. To jeżeli zaobserwujemy, to mafia, która się utuczyła na tym procederze, przerzucając tych ludzi, to już media o tym piszą, to są setki milionów euro, które rocznie na tym zarabiają. I co się okazało? Że jest głos już nie taki jak pięć lat temu, tylko jednoznacznie powiedziano, że tej granicy naruszać nie wolno. Czyli, czyli tutaj pokazuje to, pokazuje to właśnie taką refleksję i to tych tematów, tych tematów jest, jest bardzo wiele tak naprawdę.
Michale, myślę, że do tematu uchodźców jeszcze przejdziemy w dalszej części naszej rozmowy. Niemniej spróbujmy przenieść się troszeczkę w czasie do lutego, marca dwa tysiące dwudziestego roku. Wybucha pandemia, Bliski Wschód również jest dotknięty koronawirusem. I jak kształtuje się wówczas sytuacja społeczno-polityczna i gospodarcza w tym regionie, może na przykładzie wybranych państw? Czy mógłbyś powiedzieć więcej coś w tym temacie?
Pandemia koronawirusa, ona zasadniczo przykryła pewne patologie i pewne problemy, które są na Bliskim Wschodzie. Trochę zmieniła skalę pewnych problemów, trochę zmieniła skalę pewnych, zmieniła trochę okoliczności. Natomiast tak jak pokonanie terytorialne tak zwanego państwa islamskiego nie zlikwidowało problemu islamskiego terroryzmu, islamscy terroryści nie wyparowali na Bliskim Wschodzie, tak pandemia koronawirusa pewne te kwestie gospodarcze przykryła, ale czasami nie, nie, nie rozwiązała, czasami zakonserwowała, zabetonowała. No, przykładów jest wiele, chociażby problemy gospodarcze Libanu, który, który przeżywa obecnie recesję gospodarczą. Funt libański jest w bardzo ciężkim, bardzo, bardzo ciężkim położeniu. Są manifestacje, gdzie ludzie podpalają banki i Liban, który jest państwem styku etnicznego, religijnego, gdzie są różne grupy wyznaniowe i oprócz tego jeszcze syryjscy uchodźcy, czyli jest państwem, gdzie mogą być problemy demograficzne związane właśnie z różnymi grupami ludnościowymi. Każda z nich, każda z nich chce zamanifestować właśnie swoje, swoje prawo do rządzenia Libanem. No mówi się o tym państwie jako o beczce prochu. Kolejna kwestia, którą trzeba omówić i to na pewno jest gorzka lekcja dochodzenia do pokoju w przypadku Afganistanu. Bo przypomnijmy, też przed pandemią były rozmowy pokojowe i nawet porozumienie dotyczące dochodzenia do pokoju w Afganistanie i wycofywania amerykańskich żołnierzy spod Hindukuszu.
I gdy się wydawało, że już te rozmowy, które się toczą tak naprawdę latami, ale w, we fleszu, w, przy świetle kamer dopiero teraz tak głośniej, to no, co się okazuje, że koronawirus, pandemia, czy nawet to porozumienie nie zatrzymało walk, bo dalej dochodziło do, w tym okresie dochodziło do ataków terrorystycznych. No, ostatni atak na przykład na szpital Lekarzy Bez Granic, gdzie na oddziale położniczym y, dżihadyści dokonali ataku. Y, Zginęły, o, o ile, o ile pamiętam, dwadzieścia cztery osoby, w tym część to noworodki. I w trakcie wymiany ognia jedna z kobiet rodziła dziecko, czyli w trakcie ataku trwał poród na tym oddziale szpitalnym, więc mówimy tutaj o bardzo tragicznej historii. I cało, całe to porozumienie pokojowe jest sprawą bardzo skomplikowaną, dlatego że rząd w Kabulu od początku kontestował to porozumienie i twierdził, że najpierw talibowie muszą swoje zobowiązania wypełnić. Z kolei talibowie twierdzili, że najpierw rząd w Kabulu musi wypuścić aresztowanych talibów, czyli po prostu dokonać amnestii islamistów, których w toku walk aresztowano czy schwytano. Ale to nie jest koniec wojny w Afganistanie, koniec dyskusji o tej wojnie, dlatego że, co warto podkreślić, jest jeszcze trzecia strona walki, trzecia strona tej wojny, czyli państwo islamskie, I S I S K, tak zwane państwo islamskie prowincji Chorosan, które atakuje rząd w Kabulu, ale także talibów. Można powiedzieć, że pod Hindukuszem powtarza się scenariusz z Syrii, gdzie tych stron konfliktu jest wiele i jedna z drugą walczą, oczywiście na szkodę ludności cywilnej. I nawet podczas, nawet po ataku właśnie na ten szpital położniczy w Kabulu pojawiły się dwie teorie. Jedni oskarżają, że zrobili to talibowie i to oznacza, że tych porozumień pokojowych nie da się wypełnić, skoro oni to zrobili. Ale już w mediach pojawiły się informacje, że mogli zrobić to dżihadyści tak zwanego państwa islamskiego. Pisząc czy analizując tą sytuację w kontekście takim, że właśnie to jest w ich stylu, to znaczy takie bardzo ostre działania przed, przeciwko ludności cywilnej to jest właśnie to, czym państwo islamskie się zajmuje. Ale to są kwestie właśnie wojny, ale też są kwestie i gospodarki, ale też są kwestie polityczne warte do omówienia, bo w państwie Izrael trzy razy wrzucano głosy do urn, żeby wybrać wreszcie większościowy rząd. Benjamin Netanyahu, szef Likudu, został kolejny raz premierem, ale co jest ciekawe, podczas pandemii koronawirusa, gdy miał ruszyć jego proces korupcyjny, sprawa na wokandzie spadła, czyli została przełożona na następny termin. Bo przypomnijmy, że Benjamin Netanyahu, premier Izraela, ma zarzuty korupcyjne dotyczące korupcji, można powiedzieć polityczno-biznesowo-medialnej, dlatego że tu chodzi o konszachty z jednym z medialnych magnatów.
I można powiedzieć, że w trakcie tej pandemii doszło do zawiązania koalicji ponad podziałami, to znaczy największa partia opozycyjna i największy opozycjonista wobec Benjamina Netanyahu, czyli koalicja biało-niebieskich Benego Gantza, zawiązała z Likudem koalicję. I to też jest ciekawe, ponieważ w tych umowach koalicyjnych nawet jest mowa o tym, że premier będzie rotacyjny, czyli Netanyahu po jedenastu latach, zdaje się, odda fotel premiera Benemu Gantzowi. Ja wiem, że w Polsce ten polityk ma bardzo złą opinię i powiem szczerze, że na nią zasłużył, to znaczy to on odpowiada za rozpętaniem takiej nagonki, histerii antypolskiej w Izraelu, za podtrzymywanie czy wspieranie takie medialne i polityczne tych wszystkich kłamstw historycznych dotyczących Polski. No pytanie, na ile cały świat będzie musiał się przyzwyczaić do Benjamina Netanyahu jako do rozgrywającego izraelskiej polityki, bo dotychczas jest to polityk absolutnie teflonowy. Wystarczy się cofnąć jeszcze do jego przeszłości z, z czasów, kiedy służył w siłach specjalnych w jednostce Sayeret Matkal i on wówczas był znany z, no, z niezrównanej tężyzny fizycznej, z odporności. I widać, że to samo wniósł do polityki, więc nawet jeżeli jest oceniany negatywnie nad Wisłą, co jest w mojej opinii słuszne, no to warto się zastanowić nad tym, czy on dalej nie będzie rządził, ponieważ no, na ten moment kolejny raz można powiedzieć, że kolejny raz udało mu się ocalić polityczną skórę. No i też są bardzo ważne wydarzenia w samym Izraelu, to znaczy dyskusja nad tym, co stanie się z enklawami żydowskimi na zachodnim brzegu Jordanu, gdzie cały czas te sprawy palestyńskie są niewyjaśnione. Tutaj król Jordanii Abdullah drugi protestuje przed taką polityką, natomiast widać, że polityka Izraela jest zdecydowanie na tym kierunku trwała. Tak naprawdę no to pokazuje, że, że ta pandemia na Bliskim Wschodzie niewiele w gruncie rzeczy zmieniła, mogła pogłębić ten kryzys humanitarny co najwyżej. Jeszcze wracając do samej wojny syryjskiej, to jeszcze taka refleksja dotycząca tych relacji między Erdoganem, Putinem, Turcją, Rosją a Europą, że warto tutaj odnotować, że finalnie, mimo tych walk, i tak Erdogan i Putin siadali do stołu i dzielili północną Syrię, co stało się na przykładzie syryjskiego Kurdystanu, dzielili północną Syrię na swoje strefy wpływów. Kolejnym z przypadków, który warto omówić przy tej okazji, jest sprawa Iraku, dlatego że tutaj również były pewne problemy polityczne, partyjne z ukonstytuowaniem się rządu. Premier Mustafa Al-Kadhimi, który po Mahdim wreszcie ten rząd utworzył, póki co oczywiście, bo mówimy na stan obecny, ta polityka na Bliskim Wschodzie jest bardzo gorąca.
Więc ten były szef irackiego wywiadu no, ma misję, powierzono mu misję budowania rządu, ale trzeba pamiętać, w jakiej pozycji jest Irak, bo my też bardzo często zapominamy, jak bardzo skomplikowana jest ta sytuacja. Irak obecnie jest podzielony w gruncie rzeczy na trzy żywioły. To znaczy mamy część szyicką, która siłą rzeczy, siłą rzeczy ciąży do Iranu. Mamy część sunnicką, arabską, która zapisała, która tak naprawdę zhańbiła się współpracą z tak zwanym państwem islamskim, więc odbudowa jej wpływów politycznych jest bardzo trudna. No i mamy część kurdyjską, czyli iracki Kurdystan, gdzie trzeba tutaj odnotować, że Kurdowie podczas wojny z tak zwanym państwem islamskim bardzo dzielnie walczyli, zapisali wspaniałą, heroiczną kartę na wojnie z dżihadystami. Gdy krew kurdyjska lała się na froncie, cały świat na stojąco bił im brawo, ale później niepodległości irackiego Kurdystanu nie uznał. Więc te trzy części Iraku muszą w Bagdadzie ze sobą dojść do porozumienia, bo inaczej grozi to kolejnym pękaniem tego państwa po szwach właśnie etniczno-religijnych.
Rozumiem. Michale, bardzo, bardzo Ci dziękuję za takie przedstawienie w zarysie bardzo wielu problemów, które, które jakby w cieniu pandemii dotykają państwa Bliskiego Wschodu. Niemniej ważne jest dla nas, również dla Ciebie, też dla osoby, która zajmuje się Bliskim Wschodem, zarysowanie pewnej perspektywy na przyszłość. Jakby jak z twojej, jakby z twojej opinii będzie wyglądał Bliski Wschód w trakcie wygaszania pandemii, po zakończeniu pandemii? Mam tu szczególnie na myśli bliski mi bardzo kraj cedrów, Liban, bo, bo właśnie tak jak wspomniałeś, jest to, jest to państwo, które chyba aktualnie przeżywa największy kryzys gospodarczy, jaki ma miejsce na Bliskim Wschodzie. Ciekawe, jak ta sytuacja się rozwinie, jakie będą miały skutki sytuacji w Libanie i szerzej na Bliskim Wschodzie dla Europy. W tle cały czas mamy ten kryzys uchodźczy, cały czas niepokój na granicy grecko-tureckiej. Także rola Turcji jest bardzo ciekawa, jak będzie się to kształtowało w przyszłości. Także Michale, krótki komentarz na ten temat.
Z Bliskiego Wschodu, jeżeli, jeżeli wyciągniemy właśnie te podstawowe kwestie, te podstawowe informacje, które no, przedstawiają ten region jako ziemię zdestabilizowaną, jako pewien ciąg niekończących się, niekończących się problemów do rozwiązania i co państwo to tak naprawdę kolejne problemy, no to wyłania się obraz dość mroczny i bardzo ciężko oczywiście wyrokować na przyszłość. Tutaj już przechodzimy do do sprawy tak naprawdę spekulacji, co się, co się wydarzy, ale mamy też informacje, yy, mamy też jakby pewien ogląd sytuacji, jakie te naczelne problemy do rozwiązania przed tym regionem yy, istnieją. I tutaj warto się odwołać w ogóle do terminologii, która o Bliskim Wschodzie funkcjonuje, bo na przykład bardzo często jest używany taki termin wojna trzydziestoletnia na Bliskim Wschodzie. To znaczy za Timem Marshallem, publicystą B B C, jest ten termin używany. Ja z kolei w swojej publicystyce używam y, określenia bliskowschodni albo przy okazji wojny syryjskiej, syryjski węzeł gordyjski. I muszę powiedzieć, że ta moja mała cegiełka do niszowej polskiej orientalistyki trafiła, to znaczy już widzę artykuły, gdzie w tytułach tych artykułów jest faktycznie ten węzeł gordyjski używany. I lat, ja tego terminu kilka lat temu używałem, dlatego właśnie, żeby pokazać, jak bardzo skomplikowana jest ta sytuacja na Bliskim Wschodzie. Bo mam wrażenie, że nawet jeżeli politycy nad Bliskim Wschodem się pochylą, to i tak bardzo ciężko jest mi uwierzyć, że elity europejskie, absolwenci katedry z gender studies czy europeistyki są w stanie zrozumie- zrozumieć komplikacje tego, co tam się dzieje, bo to nie jest polityka tylko państw, to nie jest polityka tylko etniczna czy religijna, ale też klanowa, też dotycząca bardzo wielu związków i zaszłości, które jeszcze bardziej tą sytuację całą komplikują. Myślę, że można bardziej, myślę, że można szersze spektrum przyjąć w tej analizie, to znaczy, jeżeli spojrzymy na opracowania, które na przykład publikuje Pentagon, to zobaczymy, że kolejnym frontem, kolejnym miejscem, gdzie może dojść do ataków ze strony islamskich terrorystów, między innymi, to Afryka. I ja to mówię w kontekście tych problemów, które narastają. Nie chcę tutaj nikogo straszyć, ale trzeba powiedzieć, że te problemy narastają. Mówię to w kontekście tego, co było poruszone na początku, czyli wędrówek ludów. Szacuje się, O N Z podawał takie dane, że do dwa tysiące pięćdziesiątego roku liczba mieszkańców Afryki ma się podwoić. To znaczy ma osiągnąć około dwa i pół miliarda osób. I my na Bliskim Wschodzie i w Afryce, nie rozwiązując problemów tam na miejscu, a przy takim wzroście demograficznym możemy sobie wyobrazić, że te wędrówki ludów się nie zahamują. No i teraz pytanie, na ile one będą, na ile te problemy zostaną rozwiązane. To jest pierwsza taka refleksja dotycząca właśnie, dotycząca problemu demograficznego i już obecnego w samej Europie. Ale problem islamskiego terroryzmu jest dalej obecny, tak? I on dalej będzie też współgrał z tym, o czym mówiłem. Kwestie ekonomiczne, no jak przykładowo Liban. Jeżeli ten kraj, który jest w geostrategicznym, jest geostrategicznie wciśnięty w bardzo ważnym rejonie Bliskiego Wschodu, jeżeli załamie się jego gospodarka, jeżeli te manifestacje się nie skończą, nie będą żadne rozwiązania wdrażane, to tak naprawdę będzie kolejny problem na Bliskim Wschodzie, który tylko zaogni całą sytuację. Wojna w Syrii, no przecież jeszcze się nie zakończyła, więc nie wiemy, jaka jest sytuacja Kurdów w północno-wschodnim Kurdystanie do końca, jak to wygląda z prowincją Idlib. Są jeszcze, jeszcze uchodźcy w samej Turcji, w samej Turcji, którymi Erdogan no, może ich wykorzystywać jako pewną taką, jako pewien nacisk na Brukselę, że jeżeli nie będzie współpracowała z Turcją, no to wtedy, to wtedy obozy się otworzą i miliony uchodźców wojennych ruszy do, ruszy do Europy. Jeszcze co, co, co trzeba tutaj nadmienić, to no, kwestia samych spraw cywilizacyjnych, to znaczy oczywiście my się skupiamy na, na, na swoich problemach, to znaczy w sprawach dotyczących pandemii to jest oczywiste, że głównie państwa zajmują się no, własnym losem, więc ten solidaryzm międzypaństwowy, no, ta pandemia pokazała, że, że nie jest taki trochę, jak go kreują media. Natomiast no, na pewno te zmiany też demograficzne, choćby w Afryce, no szacuje się, że mają się odwrócić proporcje na samym kontynencie afrykańskim, to znaczy tak jak dotychczas jest sześćdziesiąt procent chrześcijan do ponad trzydziestu procent muzułmanów, to wraz ze wzrostem demograficznym te proporcje mają się, mają się odwrócić. I spójrzmy na kraj taki jak Nigeria, gdzie właśnie w dwa tysiące pięćdziesiątym roku według tych szacunków ma być ponad czterysta milionów ludzi, a przypomnę, i to jest przykład analogiczny do Bliskiego Wschodu, w Nigerii trwa na północy kraju wojna z organizacją terrorystyczną Boko Haram, powiązaną z tak zwanym państwem islamskim. Samo państwo islamskie przecież po, po tym, jak straciło terytorium, jak zostało, jak te tereny zostały wyzwolone przez siły irackie, przez siły syryjskie, przez y, syryjskie siły demokratyczne pod przewodem Kurdów, to państw, tak zwane państwo islamskie de facto no dalej tych y, zamachów dokonuje. Rozproszyło swoje struktury, dokonuje zamachów w innych państwach. Więc też to, co się działo na Bliskim Wschodzie, ma przełożenie też na inne części świata.
Michale, bardzo Ci dziękuję za ten e, obszerny i bardzo ciekawy komentarz. E, Myślę, że musimy pilnie obserwować to, co się dzieje na Bliskim Wschodzie, także w Afryce, w Afryce Północnej. Ten przykład Nigerii również jest bardzo ważny i, i myślę, że czasami nam umyka też takie szersze spojrzenie na, na te problemy. Mam nadzieję, że w kolejnych wydaniach naszego programu będziemy mogli się połączyć i również, żebyś mógł przeanalizować wspólnie z nami aktualną sytuację na Bliskim Wschodzie. Bardzo Ci dziękuję. Naszym gościem był do, redaktor, doktor, miejmy nadzieję, już niedługo, Michał Bruszewski, publicysta geopolityczny związany z tygodnikiem Solidarność, autor wielu reportaży na temat Bliskiego Wschodu. Dziękuję, Michał.
Dziękuję Tobie, dziękuję słuchaczom za uwagę.